Jak sprawdzić, by filmy były spójne z brandingiem Twojej marki? Twoje wideo to część Twojej marki. Jeśli chcesz, żeby widzowie od razu kojarzyli filmy z Twoją firmą, musisz zadbać o spójność wizualną i komunikacyjną. Pytanie, jak to zrobić? Przede wszystkim używaj stałej kolorystyki. Twoje filmy powinny zawierać barwy zgodne z identyfikacją wizualną marki. Jeśli Twoje logo jest niebieskie i białe, nie stosuj losowych kolorów. Konsekwencja buduje rozpoznawalność. Zachowaj jednolity styl grafik i animacji. Napisy, infografiki i animacje powinny być spójne we wszystkich materiałach wideo. To pomaga budować profesjonalny wizerunek. Używaj tych samych fontów. Jeśli masz firmowe kroje pisma, to stosuj je konsekwentnie. Napisy w różnych stylach i rozmiarach mogą sprawiać wrażenie chaosu. Stwórz powtarzalne intro i outro. Krótki wstęp z logo i sloganem sprawi, że filmy będą wyglądały profesjonalniej. Outro może zawierać calltoaction, na przykład zachętę do subskrypcji kanału lub bezpośrednio do kontaktu. A, i trzymaj się jednego tonu komunikacji. Czy Twoja marka mówi do klientów luźnym językiem, czy raczej w sposób formalny? Konsekwentny styl wypowiedzi w filmach sprawia, że marka będzie wydawała się bardziej autentyczna. Albo niech będzie po prostu autentyczna. Spójność wideo z brandingiem sprawia, że Twoja firma będzie bardziej rozpoznawalna i zbuduje silniejszą relację z odbiorcami. A jeśli chcesz, żeby Twoje filmy wyglądały lepiej i wpisywały się w wizerunek Twojej marki, napisz do nas, sprawdzimy, jak wygląda Twój brand i pomożemy Ci dostosować go w formie animacji i w formie wideo.